Siemanko wszystkim! Witajcie w nowej serii na naszym kanale, gdzie będziemy odkrywać niesamowity świat zwierząt od A do Z. Dziś zaczynamy podróż przez literę B, która kryje w sobie mnóstwo fascynujących stworzeń. Przyroda to prawdziwa skarbnica niespodzianek, a każda litera alfabetu otwiera przed nami drzwi do poznania niezwykłych zwierzaków z ich ciekawymi zwyczajami i umiejętnościami. W tej serii skupimy się na tych, których nazwy zaczynają się na literę B. Czekają nas spotkania z mieszkańcami lasów niczym z bajek o panu Kleksie, sawann jak z w pustyni i w puszczy, głębin oceanów i nie tylko. Zostańcie z nami przez najbliższe 5 minut, a poznacie kilka niesamowitych stworzeń, o których warto coś wiedzieć. Gotowi na przygodę? No to jazda! Naszą przygodę z literą B zaczynamy od borsuka, mieszkańca naszych polskich lasów i pól. Ten nocny mark z charakterystycznym czarno-białym futerkiem to prawdziwy mistrz kopania, niczym górnik z kopalni w Katowicach. Swoimi silnymi pazurami i muskularnym ciałem drąży skomplikowane systemy tuneli, zwanych norami. Nory borsucze to istne podziemne miasta, jak metro w Warszawie, tylko dla borsuków. Pełno tam komór i korytarzy, a niektóre nory ciągną się dziesiątkami metrów. W norach borsuki przesypiają dzień, chowając się przed drapieżnikami i kapryśną pogodą. A wiecie, że borsuki to straszne czyściochy? Mają w norach specjalne ubikacje i dbają o porządek w swoich sypialniach, wyściełając je suchymi liśćmi i trawą. Lecimy teraz na rozległe sawanny Afryki, gdzie spotkamy prawdziwego giganta, bawoła afrykańskiego. Ten potężny roślinożerca z charakterystycznymi rogami waży nawet 900 kg. To tak, jakby włożyć na wagę 900 paczek cukru. Bawoły afrykańskie żyją w stadach, liczących setki osobników, niczym kibice na meczu Legii. W kupie siła. Gdy stado zostanie zaatakowane, bawoły tworzą krąg obronny, chroniąc młode i słabsze osobniki. Choć jedzą rośliny, potrafią być bardzo groźne, gdy poczują się zagrożone. Ich rogi to nie przelewki, nawet lew woli się z nimi nie zadzierać. Zanurzamy się teraz w kolorowym świecie raf koralowych, gdzie spotkamy małą, ale ciekawą rybkę, błazenka. Ten pomarańczowo-biały maluch żyje w symbiozie z ukwiałami. Ukwiały to takie parzące roślinki, ale błazenki są na ich jad odporne. Pływają między ich ramionami jak syrenka warszawska w Wiśle, no prawie, chroniąc się przed drapieżnikami. A wiecie, że wszystkie błazenki rodzą się jako samce? Dopiero później niektóre zmieniają płeć na żeńską, zostając szefowymi w grupie. Ot, taka rybia zmiana płci.
Teraz przenosimy się do Ameryki Północnej, gdzie spotkamy baribala, czyli czarnego niedźwiedzia amerykańskiego. Ten wszystkożerny mieszkaniec lasów to niezły wspinacz, niczym himalaiści zdobywający Giewont. Wdrapuje się na drzewa w poszukiwaniu jedzenia. Baribale jedzą głównie rośliny, owoce, orzechy i miód. Prawdziwe misie łasuchy. Ale nie pogardzą też owadami, rybami, a czasami nawet małymi ssakami. Są bardzo inteligentne i pamiętają, gdzie znaleźć najlepsze smakołyki. Choć zazwyczaj unikają ludzi, to w poszukiwaniu jedzenia mogą zapuszczać się blisko ludzkich osiedli. Kończymy naszą podróż z literą B w Polsce, gdzie spotkamy bociana białego, symbol szczęścia i wiosny, niczym żurek na Wielkanoc. Te duże, białe ptaki z czerwonymi nogami co roku wracają do nas z ciepłych krajów, żeby założyć rodziny. Budują ogromne gniazda na dachach, kominach, a czasami nawet na słupach energetycznych. Prawdziwe bocianie apartamenty. Gniazda te służą im przez lata i mogą ważyć nawet tonę. Bociany jedzą głównie żaby, owady, gryzonie, a czasami nawet węże. Prawdziwi sanitariusze pól i łąk. To dopiero początek naszej serii o zwierzętach na literę B. Poznaliśmy dziś borsuka, bawoła, błazenka, baribala i bociana. A to tylko kilka przykładów. Każde z tych zwierząt pokazuje, jak różnorodna jest przyroda. Jakie zwierzęta na B przychodzą wam do głowy? Piszcie w komentarzach. Może w następnym odcinku poznamy właśnie wasze ulubione? Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!